Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, a dzisiaj będziemy sobie testować paletę do makijażu oczu i tym razem będzie to kolejna paleta od Makeup Revolution, tak, tak, ale tym razem współpracy z jedną z youtuberek, a konkretnie z Roxxsaurus. I ona stworzyła takie oto właśnie cudo, które jest swoją drogą już przepiękne z samego wierzchu, a w środku możemy znaleźć coś jeszcze piękniejszego. Spójrzcie tylko na te kolory, ja jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało na powiece. Ja wybrałam tą paletę, która jest mega kolorowa, ale jej się udało stworzyć jeszcze dwie inne palety, z czego jedną do konturowania, więc na dole Wam tam podlinkuję co i jak. Także na pewno znajdziecie dla siebie coś ciekawego. Ja się postaram oczywiście wykorzystać jak największą ilość tych kolorów, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo może wyjść totalny miszmasz. Mam nadzieję, że nie i że będzie to wyglądało w dalszym ciągu ładnie. Ja przede wszystkim skupię się na tych tutaj kolorach. Może jeszcze gdzieś tam wcisnę któryś z tych błyszczących, żeby sprawdzić, jak one się sprawdzają, jeżeli chodzi o formułę. No i zacznę sobie dzisiaj od wewnętrznego kącika oka. Wezmę sobie ten żółty. Ja ostatnio mam manię testowania wszystkich żółtych, które są w palecie, dlatego że żółty to jest ciężki pigment i ciężko jest zrobić ładny żółty kolor. No i wewnętrzny kącik oka nałożę sobie odrobinę tej żółci. Niedużo, bo chciałabym tutaj upchnąć dzisiaj na powiece z mniej więcej jakieś sześć cieni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja oczywiście lubię użyć tego mojego malutkiego pędzelka. Jakbyście byli ciekawi, z czego on jest, to jest to zestaw pędzli od Jessup. Ja sobie od razu jeszcze nałożę na dolną powiekę. No jak dla mnie to na razie zapowiada się ciekawie, z tym, że ja też oczywiście nie nałożyłam bazy na powiekę, dlatego że no tak właśnie lubię testować nowe cienie. Żółty już mamy swoją drogą bardzo ładny, także możemy sobie przejść do następnego. Ja wezmę sobie ten pomarańcz, to jest Bang Bang. U, wydaje się być bardzo intensywny. Mam nadzieję, że też taki będzie. Nałożę go sobie odrobinę koło tego mojego żółtego. No fakt, że one aż tak super mocno napigmentowane to nie są, ale myślę, że tutaj będzie taka sama sytuacja jak z tym żółtym cieniem, że jak po prostu się z nim odrobinę pobawię, to on się ładnie zbuduje. O, a tu nawet widać. To jest z jednej strony fajne, dlatego że na granicach możemy faktycznie sobie uzyskać bardzo jasny odcień, a tam, gdzie chcemy, to możemy sobie po prostu dobudować. Także dla tych, co lubią się bawić z cieniami, to jak najbardziej. Wrócę sobie jeszcze do tego mojego pędzla z żółtym cieniem i sobie delikatnie przeblenduję tą granicę, żeby to nie było takie wyraźne odcięcie.
No i dobra, przeblendowałam sobie tą granicę, więc możemy lecieć dalej. Ja chyba pójdę w jakiś kontrast i chyba wezmę sobie w ogóle teraz różowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie razem. Wezmę sobie ten intensywny róż i nie wiem, jakim cudem ja to przeblenduję z pomarańczowym, ale sprawdźmy to. Z tym różowym to będzie trochę zabawy, bo on ma słaby pigment. I przy okazji to mi się bardzo, bardzo klei. Liczyłam na to, że ten róż będzie bardziej intensywny, aczkolwiek on taki nie jest. Jest bardzo delikatny. Jest właściwie półtransparentny. Bardzo mi przez niego prześwituje skóra. Szczególnie w tych miejscach, gdzie ja mam jakieś tam żyłki na powiece. To już w ogóle. Nie podoba mi się ten róż, jakoś tak go nie umiem zbudować za bardzo. No, w końcu coś tam zaczyna być widać. W końcu po chyba z pięciu próbach zbudowania tego koloru coś tam się zaczyna pojawiać. No i już ten róż, już, albo raczej dopiero zaczął wyglądać w miarę przyzwoicie. Oczywiście mam go pełno na policzkach, bo go magluję i magluję już chyba od jakichś dziesięciu minut. Także ten różowy był problematyczny, no ale coś tam się dało z niego wyciągnąć. Wezmę sobie tą piękną brzoskwinię. Naprawdę śliczny kolor. I zblenduję go z tym różowym, co nakładałam wcześniej. Pojadę trochę w górę, żeby to wyciągnąć. I na drugim zrobię to samo. Fajna ta brzoskwinia. Fajnie się z nią pracuje. Ona jest jakby lepiej napigmentowana od tamtego różu. Także chyba to na razie tylko tamten róż taki felerny się trafił. Bardzo ładnie się łączy też z innymi cieniami. Próbuję sobie dołożyć jeszcze trochę tego różu. Go wyciągnąć w zewnętrznym kąciku oka, żeby on był trochę na końcu bardziej zbudowany. Dosłownie go tak doklepując, dlatego że każdy ruch, którym po prostu ciągnę tym pędzlem po powiece, zdejmuje mi właśnie ten pigment. No i po kolejnej długiej walce z tym różowym cieniem udało się go jakoś doklepać na te krańce. Pod łuk brwiowy nałożę sobie tą princeskę. Bardzo fajny kolor. Przy okazji sobie jak zwykle przeblenduję tą granicę kolorowych cieni.
Przyciągnę go też tutaj, w tą wewnętrzną część oka. Ja drugim to samo pod łuk brwiowy i blenduję granice różowego cienia. Na górę już nic nie będę dokładać, więc zdejmę sobie delikatnie ten osyp z różowego cienia. Właściwie to nic więcej mi się nie osypało, oprócz właśnie tego różu. I to tyle, a ten róż to mi się osypał też dlatego, że ja go bardzo długo tam maglowałam na tej powiece. A na dole poszaleję jeszcze z innymi kolorami i najpierw zbitym pędzlem sobie troszeczkę niebieskiego nałożę na dolną powiekę w zewnętrzny kącik oka. O, później jeszcze nałożę trochę zieleni, a później to wszystko razem przyblenduję. Na środek dolnej powieki dołożę sobie jeszcze tego zielonego. Ten zielony też się wydaje taki słabo napigmentowany. Wydaje mi się, że z nim mogłaby być taka sama sytuacja jak z tym różowym, gdybym go chciała nałożyć na większą część oka. I teraz sobie czystym pędzlem przeblenduję wszystkie granice tych cieni. O, oho, i tutaj się dzieje właśnie to, co myślałam z tym y, zielonym. On po prostu bardzo, bardzo znika. Zaraz go będę musiała znowu dołożyć. I znowu dokładam sobie tego zielonego, bo on właśnie przy rozcieraniu granicy mi się gdzieś tam zagubił. No jak widzicie, tak to wygląda po doklejeniu rzęs i powiem Wam, że u mnie zerwała się straszna ulewa, więc za te szumy w tle to Was strasznie przepraszam, ale nie będzie się dało tego wyciszyć. No i wracając do palety, no to Wam powiem, że mega przemyślana kolorystyka, jak dla mnie super, dlatego że znajdziemy tutaj i ciepłe, i zimne kolory. To jest mega fajna opcja, dlatego że każdy znajdzie coś dla siebie. Plus jeszcze to, że mamy tutaj nie tylko złoto, ale mamy też srebro, co jest dużym plusem. I te kolory są mega, mega fajne, dlatego że zazwyczaj w kolorowych paletach spotykam się z tym, że te kolory są mega ciemne, a te są fajne, jasne, plus jeszcze to, że one bardzo ładnie wyglądają na oku, bo bardzo przypominają to, co mamy w palecie. Czasami się zdarza, że nie do końca tak jest. Tutaj tak jednak jest i oprócz tego, że miałam kłopot z tym różowym i troszeczkę z tym zielonym, to nic innego się nie działo. Reszta super ze sobą pracowała, ładnie się nakładała, blendowała, nie robiła się w jakieś mega takie tragiczne plamy, jak to czasami bywa. Gdzieś tam trochę mi się porobiły plamy przy nakładaniu tego różu, ale to dlatego, że ja po prostu go musiałam jakoś pobudować i przy tym budowaniu ja sobie sama tak naprawdę narobiłam plam. Także to wszystko jest po prostu do wypracowania, nie jest to jakiś mega duży kłopot, jeżeli chodzi o efekt końcowy, bo damy radę to wybudować tak, żeby wyglądało na końcu ładnie. Kwestia tylko tego, czy chcecie i czy macie na to czas i czy tak na dobrą sprawę Was to po prostu nie denerwuje, to jest tylko tyle. Także jeżeli chodzi o samą paletę, to ja Wam bardzo, bardzo polecam. Ja na pewno z niej będę nieraz korzystała, bo te kolory to jest po prostu bajka. Także dla mnie jak najbardziej tak. Więc widzimy się w następnym filmie. Dzięki za oglądanie i cześć!